Macie ochotę na pyszny i delikatny sernik z frużeliną z borówek? Obiecuję, że jest bardzo prosty. Rozpuszczone masło mieszamy z ciasteczkami i ugniatamy na tortownicy wyłożonej papierem do pieczenia. A do misy miksera leci zmielony twaróg, mascarpone i śmietanka 30%. Dodajemy jajka, cukier, budyń waniliowy i mąkę pszenną oraz cukier waniliowy. Całość dokładnie miksujemy. Masę serową wylewamy na spód i wyrównujemy powierzchnię. Sernik pieczemy w 180 stopniach, grzałka góra-dół przez 15 minut, a następnie zmniejszamy temperaturę do 120 stopni i pieczemy przez godzinę. Sernik pozostawiamy do ostudzenia w temperaturze pokojowej, a następnie leci na noc do lodówki. Następnego dnia szykujemy frużelinę, do garnka przesypujemy borówki i cukier, podgrzewamy, ciągle mieszając, aż borówka puści sok. Następnie dodajemy sok z cytryny, mąkę ziemniaczaną wymieszaną z wodą i napęczniałą żelatynę. Delikatnie podgrzewamy, ciągle mieszając. Uwaga, nie można zagotować. Frużelinę studzimy, polewamy schłodzony serniczek i gotowe. Dokładny przepis również na moim blogu esencjakulinarna.pl.